Moi drodzy, oficjalnie mogę Was powitać w podsumowaniu mojej 3-miesięcznej redukcji, którą dokumentowałam tutaj na YouTubie, na Instagramie i czekałam 3 miesiące, żeby nagrać ten film, po czym i tak minął już dodatkowy miesiąc, bo tak naprawdę moja redukcja skończyła się pod koniec marca, wtedy minęły te 3 miesiące, ale nie ukrywam, że kwiecień był dla mnie tak wyjazdowo, przeżyciowo, emocjonalnym miesiącem, że po prostu tak mi minął i widzimy się dopiero teraz, pod koniec tego kwietnia. I nagrywam to jeszcze w piżamie, bez makijażu i z nieumytymi włosami, bo chcę, żeby ten film pojawił się już jak najszybciej, więc jak tylko znalazłam wolny czas, to nagrywam, bo było już mnóstwo pytań i też nie ukrywam, że ja potrzebuję tego filmu po to, żeby poczuć, że jakiś proces tej redukcji, taki blok tej redukcji się zakończył, żeby móc przejść do kolejnego etapu. Jaki to będzie etap, zaraz Wam powiem. W tym filmie powiem Wam, jak wyglądała ta redukcja, jakie systemy wprowadziłam. No, najważniejsza jest oczywiście pewnie dla Was waga oraz moje pomiary, ile finalnie udało mi się zrzucić i schudnąć, ile zeszło z centymetrów, z obwodów. No i powiem Wam, co dalej, więc ogólnie myślę, że to będzie dosyć krótki, ale konkretny film. Zapraszam. Po pierwsze trzeba zacząć od tego i mieć na uwadze to, że to była naprawdę bardzo przyjemna redukcja i na tej redukcji praktycznie w ogóle nie liczyłam kalorii. To była taka pierwsza bardzo długa redukcja przeprowadzana intuicyjnie, bo ja naprawdę myślę, że kalorie liczyłam przez pierwsze, nie wiem, 2 tygodnie stycznia max, trochę w lutym. Czasami jak nie byłam pewna, to sobie coś tam wliczałam, ale tych kalorii praktycznie w ogóle nie liczyłam i zastanawiałam się, jak to wyjdzie ta redukcja na tym intuicyjnym jedzeniu. Bardzo mi pomogło coś, co już Wam nieraz mówiłam, czyli to, że zaczynałam jeść śniadania od godziny 12, czasami nawet troszeczkę później. Dla mnie to jest bardzo duże ułatwienie nie tylko na redukcji, ale też w codzienności, bo mi się bardzo dobrze pracuje na czczo i jakoś jestem taka skupiona i mam wbrew pozorom dużo energii. Nie ograniczałam za bardzo węglowodanów. Na poprzedniej redukcji uważałam, że dużym wyznacznikiem mojego sukcesu było właśnie ograniczenie węgli. Nie ukrywam, że faktycznie poprawienie sobie tej relacji z węglowodanami, czyli w moim przypadku troszeczkę ich ograniczenie, bo ja ich jadłam za dużo i to już też nie było zdrowe i to też mi nie służyło, sprawiło, że faktycznie to wszystko było troszeczkę dla mnie łatwiejsze. Na tej redukcji nie do końca ograniczałam węglowodany tak bardzo jak rok temu. One się pojawiały, też jadłam więcej produktów rekreacyjnych, myślę, a mimo to nie chodziłam głodna i byłam usatysfakcjonowana z każdego dnia swojego jedzenia. Po prostu skupiałam się na tym, żeby śniadania były dosyć mocno objętościowe i białkowo-tłuszczowe. Rano nie za bardzo lubię jeść węgle. Następnie jem posiłek przed lub po treningu, w zależności jak idę na tą siłownię, i zostaje nam kolacja. Więc skupiałam się po prostu na tym, żeby jeść te 3 posiłki dziennie. Zresztą cały film o moim intuicyjnym jedzeniu znajdziecie na kanale, nagrywałam go całkiem niedawno i tam właśnie mówię Wam, jakie zasady w ciągu dnia, jakie nawyki wprowadziłam, żeby móc chudnąć bez liczenia kilokalorii w ciągu dnia, więc tam Was odsyłam. I chcę Wam tutaj jak najwięcej powiedzieć, ale właśnie wydaje mi się, że nic takiego nadzwyczajnego nie robiłam. Po prostu deficyt kaloryczny, który gdzieś tam intuicyjnie mi wychodził. Wiadomo, takie postawy jak picie dużej ilości wody, właśnie ta objętość tych posiłków, stawianie na odżywczość, traktowanie priorytetowo Zdrowego jedzenia, bo im bardziej staram się jeść odżywczo, tym lepiej mi ta redukcja wychodzi, więc to zdrowe jedzenie tutaj też jest mega istotne, ale też nie odmawiałam sobie. Był taki miesiąc, że średnio raz w tygodniu jadłam jakąś pizzę, byłam przynajmniej raz w kawiarni na jakimś serniku, więc też zauważyłam, że im mniej tej presji na siebie narzucam, im mniej mam restrykcji, ta dieta też idzie mi po prostu lepiej. Ostatnia rzecz w tym punkcie to jest treningi. Często pytacie, jaki mam plan treningowy na redukcji. Ogólnie po masie byłam trochę zmęczona siłownią i takim stricte konkretnym planem, więc na redukcji działam totalnie na freestylu. Teraz na przykład w kwietniu moja relacja z siłownią wygląda tragicznie i o wiele mniej i o wiele mniej rzetelnie trenuję, ale wiem, że mi to zaraz minie. Przez całą redukcję chodziłam, myślę, że te 5 razy, 4 razy w ciągu tygodnia na siłownię, 4 treningi siłowe i starałam się robić cardio. Tego cardio nie było za dużo. Myślę, że przez całą redukcję zrobiłam cardio może 5 razy, takie stricte na siłowni, więc to jest najlepszy przykład na to, że wcale nie trzeba jakoś się katować na tych cardio, na tych schodach czy bieżniach, żeby schudnąć, bo tutaj najważniejszy jest deficyt. No ale wiadomo, że ruch jest zdrowy i nam pomaga, ale ja jestem dużą fanką spacerów, więc po prostu skupiałam się, żeby te 10 tysięcy kroków w ciągu dnia mieć. Nie zawsze wychodziło, ale to też nigdy nie wyglądało tak, że jak szłam spać i miałam 6 tysięcy kroków, to wstawałam i o 23 szłam na spacer, żeby specjalnie dobić do tych 10. Tutaj też raczej wyznawałam taką zasadę, że to ma mi sprawiać przyjemność, mam się dobrze czuć z tym ruchem i to nie ma być jakiś wielki tryhard. I naprawdę powiem Wam, że takie kryzysy, że ta redukcja zaczęła mnie męczyć, miałam dopiero pod koniec marca, że miałam większą ochotę już na jakieś przetworzone produkty, że już chciałam sobie trochę podjeść i szczerze mówiąc przez ten kwiecień zrobiłam sobie przerwę i znowu mam ochotę na kolejne etapy redukcji, więc myślę, że po prostu to była kwestia przerwy, a niekoniecznie właśnie tego, że coś robiłam nie tak. Drugi punkt, jak się czuję. Ogólnie troszeczkę dużo od siebie wymagam. Szczerze mówiąc, myślę, że w mojej głowie po tych 3 miesiącach myślałam, że będę wyglądała trochę inaczej, trochę lepiej, że może trochę bardziej będę widziała po sobie te efekty, ale powiem Wam, że zawsze tak mam, że ta końcówka redukcji mniej mnie satysfakcjonuje niż nawet miesiąc tej redukcji. W sensie, że po miesiącu redukcji mam wrażenie, że czułam się lepiej niż czuję się teraz. Może po prostu za dużo od siebie wymagam i wiecie, mózg po prostu płata mi figle, jakoś tak mi podpowiada, że może to jest niewystarczająca przemiana, że może mogłam lepiej, może coś, może coś. Ogólnie nie jest to jeszcze forma, w której czuję się dobrze na ten moment. Ja już miesiąc temu mówiłam, że ja już bym mogła kończyć redukcję, ale teraz nagle uważam, że jeszcze troszeczkę bym chciała schudnąć, no bo tak naprawdę celem tej redukcji było odsunięcie tego, co zbudowałam na masie. <laughs> I szczerze mam wrażenie, że góra mi się powoli zarysowuje, plecy też coraz fajniej wyglądają. Chciałabym też sobie trochę zobaczyć mięśnie na tych nogach, żeby trochę jednak tam była ta definicja mięśnia widoczna, więc redukcję przedłużam i przedłużam ją od tego momentu. Ogólnie mam ochotę ją pociągnąć aż do wakacji, czyli do lipca.
Mamy końcówkę kwietnia, czyli został nam maj, czerwiec, 2 miesiące i myślę, że to będzie już teraz wystarczające. Chcę trochę dokręcić śrubkę i troszeczkę sobie jeszcze obniżyć te kalorie, więc cieszę się, że tą redukcję teraz 3-miesięczną przeprowadzałam trochę wolniej, spokojniej. To nie był duży deficyt, to był delikatny deficyt i teraz po prostu tą śrubkę chcę trochę podkręcić, też wiadomo, ważę mniej, więc po raz kolejny muszę sobie obliczyć zapotrzebowanie kaloryczne, bo tutaj się zmieniają parametry wagi, więc to też troszeczkę inaczej już wygląda, ale mam nadzieję, że z nadchodzącym latem i z większą ilością ruchu, większą ilością owoców, sezonowych warzyw i takie, wiecie, fajne letnie przepisy, jakieś tam serniczki, arbuzy, truskaweczki i tak dalej. Mam nadzieję, że ta redukcja pójdzie też raz, dwa, więc że tutaj jeszcze naprawdę mocno ten potencjał wydobędę. Przejdźmy teraz do wymiarów. <laughs> Jestem ciekawa, czy spodziewacie się, jak to wygląda. Idę po mój zeszyt, gdzie wszystko zapisuję. Dobrze, więc jeżeli chodzi o moje wymiary, przejdźmy do centymetrów. Łącznie w obwodach przez te 3 miesiące udało mi się zrzucić minus 18 centymetrów. Łącznie we wszystkich wymiarach. Przejdźmy teraz po kolei, jak to się prezentuje. Mianowicie najwięcej zawsze, i to też często mówię, schodzi mi w talii, bo ja chudnę bardzo mocno od góry, nogi schodzą mi ostatnie, więc najszybciej widać właśnie u mnie redukcję po twarzy, tu po ramionach. No i moi drodzy, w talii zeszło mi łącznie od początku redukcji, czyli od 1 stycznia, minus 7 centymetrów, co myślę, że jest naprawdę dobrym wynikiem. Jeżeli chodzi o biodra, są to minus 3 cm, pośladki, czyli miejsce, w którym po masie najbardziej mi zależało, żeby nic nie schodziło, i jest to minus 3 cm. Udo nisko, czyli nad kolanem, to jest jedynie centymetr i udo wysoko to są minus 4 cm, więc widać, że góra ciała bardzo mocno się zwężyła, dół nadal pozostaje dosyć duży. I wiecie, mi nawet nie chodzi, żeby obwodowo te nogi jakoś bardzo się zmniejszyły, po prostu chcę, żeby tutaj ta tkanka tłuszczowa trochę mi zeszła, żeby odkryć tą definicję mięśnia delikatnie. Jeżeli chodzi o wagę, bo myślę, że też tutaj dużo z Was się tym interesuje, łącznie przez te 3 miesiące intuicyjnej, powolnej redukcji po masie schudłam minus 7 kg. I dla mnie minus 7 kg to brzmi irracjonalnie, bo to jest naprawdę bardzo dużo i jak tak sobie o tym myślę, to myślę o sobie sprzed kilku lat, dla której schudnięcie 1 kilograma to był wyczyn i to była po prostu rzecz niemożliwa. Teraz wiedząc, że schudłam te 7 kg w tak przyjemny sposób, irracjonalne jest dla mnie to, że doszłam do tego momentu tak spokojnie, tak przyjemnie i że to stało się czymś mało frustrującym, czymś, co nie wymaga mojego płaczu, jakichś ogromnych restrykcji, męczenia się, odliczania każdego dnia. Robię to naprawdę spokojnie, z głową i jestem po prostu w szoku, że doszłam do takiego etapu. Zajęło mi to naprawdę sporo czasu, bo ja już tak naprawdę od podstawówki chciałam zawsze schudnąć. Do dzisiaj pamiętam uczucie, jak wyszłam od dietetyka, w końcu poszłam do dietetyka w gimnazjum, jakoś drugie gimnazjum i pamiętam, że schudłam 2 kilo.
I dla mnie to było tak coś niemożliwego i tak nieosiągalnego, że to wtedy dla mnie był szok. A teraz te 7 kg w tak przyjemny sposób, no też jestem w szoku. Jeżeli chodzi o zdjęcia poglądowe, to jak na początku sobie zrobiłam te zdjęcia, to nie byłam jakoś bardzo zadowolona, bo mam wrażenie, że nie widać po nich aż takiego spadku tych 7 kilo, bo szczerze nie było miejsca, z którego jakoś dużo by mi to zeszło. Ja zawsze mam jakoś tak tą tkankę tłuszczową, mam wrażenie, że dobrze rozłożoną ogólnie, że nawet pod koniec tej masy, mimo że już byłam taka naprawdę okrągła i krągła i dużo tam było już tego fatu, to ten tłuszcz jakoś tak po prostu ładnie sobie znajduje miejsce na moim ciele, więc nie widzę żadnego efektu wow nigdzie. Myślę, że po prostu może talia, też plecy się trochę bardziej odkryły i zarysowały, ale tutaj możecie zobaczyć zdjęcia przed oraz po. No i powiem Wam, że jestem zadowolona, ale czuję taki niedosyt, więc chciałabym teraz przez najbliższe 2 miesiące wejść na redukcję. Zawsze się mówiło, że redukcja jest ciężka w zimę, że w zimę najbardziej ma się ochotę na podjadanie, ale powiem Wam tak, ja w zimę tak naprawdę kończyłam jeść już o 20, 19, bo już było ciemno i dla mnie to już była noc. A teraz ten dzień jest naprawdę dosyć długi i mimo, że mamy właśnie więcej produktów takich, wiecie, więcej się ma ochotę na coś zimnego, świeżego, ochładzającego, na jakieś lody, które są dosyć niskokaloryczne, jakieś owoce, więcej się ruszam na dworzu, to trochę trudniej jest przez to, że właśnie ten dzień jest dłuższy i to się po prostu bardziej dłuży. Ale mam nadzieję, że te kolejne 2 miesiące będą takie same jak te 3. No i ogólnie ten spadek 7 kg w te 3 miesiące daje nam spadek masy ciała pół kilo na tydzień, co uważam, że jest naprawdę bardzo fajnym wynikiem i bardzo się cieszę, że tak spokojnie z głową to przeprowadziłam, bez zbędnego przyspieszania procesu tylko po to, żeby teraz powiedzieć, że schudłam 12 kilo, tylko te 7, bo to ma być mądra redukcja na lata. I jeszcze po tych 2 miesiącach wrócimy sobie do tematu i zobaczymy, jak to będzie. Odsyłam Was na YouTube'a, zachęcam Was do subskrypcji, bo tu zawsze pokazuję moje weekly vlogi z odchudzania. Zapraszam Was na Instagrama, gdzie jest dużo też treści merytorycznej odnośnie zdrowia. Wracam również na TikToka z trochę bardziej luźnym contentem niż jest na Instagramie, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli tam wpadniecie, bo próbuję odbudować swoje zasięgi, które przez ostatnie 2 lata zostały zaniedbane. Przypominam, że na mojej stronie www.marciahealthy.pl trwa teraz największa promocja na 2 e-booki, które posiadam. Pierwszy z nich to jest e-book, który tworzyłam rok temu na mojej redukcji, jest na posiłki białkowo-tłuszczowe. Jest to e-book, do którego ja bardzo lubię wracać i który bardzo dużo mi dał, bo oprócz naprawdę 25 fajnych, porządnych przepisów znajdziecie tam wstęp merytoryczny o tym, jak komponować własne, zdrowe, odżywcze posiłki, czym się kierować, jakie źródła białka oraz tłuszczu wybierać, jak komponować ze sobą warzywa, swoje własne healthy bowle, więc nie tylko dostaniecie gotowe przepisy, ale też nauczycie się, jak samodzielnie komponować takie posiłki. Kolejny e-book to już bardziej rekreacyjne, zdrowe, fit słodkości.
proteinowe, więc też Wam bardzo polecam w pakiecie. Ta cena naprawdę wygląda bardzo dobrze, bo jest minus 25% taniej, więc z kodem LATO25 promocja trwa jeszcze tylko przez niecały tydzień. No i co, dzięki bardzo, że tu byliście. Dajcie znać, co Wy uważacie, czy widzicie po zdjęciach jakąś realną, fajną zmianę, czy spodziewaliście się takich wyników, czy myśleliście, że będzie trochę mniej, trochę więcej. Ja Wam bardzo dziękuję, no i widzimy się w takim samym filmie za 2 miesiące. Buziaczki.